Cześć, witam Was w kolejnej odsłonie Biblioteczki Małej Wsi, czyli serii, w której przybliżam swoje RPGowe zbiory. Dzisiaj wreszcie opowiem coś o jednej z lotfpowych antologii, którą obiecywałem Wam od długiego czasu. Tak więc, żeby nie przedłużać, bierzmy się do roboty i zacznijmy od podstawowych informacji i fizycznego wykonania. Adventure Anthology Fire to, jak sama nazwa wskazuje, zbiór przygód, który został wydany w 2019 roku pod szyldem Lamentations of the Flame Princess. Na antologię składają się cztery moduły: Tower of the Stargazer, The God That Crawls, Doom Cave of the Crystal-Headed Children i The Monolith from Beyond Space and Time. Wszystkie przygody są autorstwa Jamesa Raggiego. Za fizyczny design antologii odpowiada Alex Mayo, natomiast fantastyczną okładkę popełnił Yannick Bouchard. Z racji tego, że każda przygoda mimo tego samego autora to inni ludzie z nią związani, tym razem wymienię jedynie ilustratorów, by nie zasypać was armią nazwisk. Wewnątrz znajdziemy więc rysunki Jasona Rainville'a, Petera Mullena, Deana Claytona, Kelvina Greena i Aarona Olfreya. Całość wydana jest w formacie A5 w twardej oprawie i zamyka się w 176 stronach. Wykonanie książki jest przepiękne, a grzbiet kapitalnie odwzorowany i idealnie przylega do reszty składu. Usłyszałem już kilka uszczypliwych komentarzy, że nikogo nie obchodzi to, jak wygląda grzbiet książki, a ja robię z tego nie wiadomo co. Być może, ale moim zdaniem znacznie podbija to po pierwsze estetykę wyglądu, a po drugie ma praktyczne zastosowanie w żywotności produktu. Lamentations jest według mnie niekwestionowanym mistrzem wykonania książek i należy im się za to szacunek. Wracamy do omówienia. Jak widzicie, mamy też zakładkę w postaci wstążki, a wnętrze jest w całości czarno-białe z kilkoma wyjątkami. Papier w środku jest naprawdę solidny, ale niewybitny. Po prostu dobry. Tekst ułożony jest w dwóch kolumnach, czytelny. Wnętrza okładek zagospodarowano w pełni, umieszczając na nich mapy do modułów. Naprawdę fajną rzeczą jest ta rozkładana ilustracja z przygody The God That Crawls. Na jej odwrocie również znajdziemy mapy. Dobra, to zanim zaczniemy omawianie treści, szybka informacja. Będę przechodził przygoda po przygodzie, przedstawiając Wam to, co znajdziemy w środku. Adventure Anthology Fire ma być zbiorem modułów, które wprowadzają do nurtu Weird Fantasy. Ognista antologia według Jamesa Raggiego ma być tą, która nie jest tak śmiertelna i daje graczom więcej szans na przeżycie przygody. Warto jednak pamiętać, że ta teza jest stawiana według standardów autora. No i należy dodać, że jak zawsze w przypadku LotFPa możecie zawarte tu moduły poprowadzić na dowolnym staroszkolnym dedekoidzie, czyli Swords and Wizardry, White Boxie, Old School Essentials itd., itd.
Okej, książkę otwiera Tower of the Stargazer, czyli przygoda, którą omówiłem już na tym kanale, więc nie będę robił tego drugi raz. Dla tych, którzy nie widzieli wideo o tej przygodzie, powiem jedynie, że jest to próba podjęcia klasycznej tematyki, jaką jest wieża czarodzieja, i zinterpretowanie jej w klimacie weird fantasy. Link do filmiku omawiającego ten produkt zamieszczę w opisie tego wideo. Pierwsza pozycja poszła nam więc super szybko, to skaczemy do drugiej, czyli The God That Crawls. Ten moduł został opublikowany w 2012 roku i obecnie w druku możemy go nabyć tylko w formie tejże antologii lub szukając oryginalnego wydania po mocno zawyżonej cenie na zagranicznych serwisach aukcyjnych. Jest to przygoda przeznaczona dla postaci na poziomach 1 lub 2, która opowiada o pewnym kościółku w XVII-wiecznej Anglii, który strzeże mrocznej tajemnicy. Otóż pod budynkiem znajdują się rozległe i bardzo stare podziemia, w których żyje pełzający Bóg. Nieśmiertelna, bezkształtna, szlamowata istota, która pożera organiczną materię. Ludzie, którzy zarządzają parafią, zdają sobie sprawę z faktu, co znajduje się pod nimi. Oddają cześć tej istocie, mając patronat samego Watykanu. To miejsce, ten kult i ta istota skrywają mnóstwo sekretów, które nie mogą ujrzeć światła dziennego. I teraz wkraczają gracze. Otrzymujemy kilka haczyków, które mogą pomóc nam skierować zainteresowanie bohaterów na tenże kościółek, jednak głównym celem prowadzącego jest po prostu wrzucenie drużyny przez głęboki szyb do podziemi. Wtedy to przygoda zaczyna się na dobre. I teraz uwaga! Cały ten moduł posiada jednego potwora, którym jest pełzający Bóg. Rozgrywka opiera się na jednym, moim zdaniem kapitalnym pomyśle. Tej istoty nie da się zniszczyć. Jest nieśmiertelna. Nawet jeśli sprowadzisz ją do zera hapeków, odrodzi się i znów zacznie cię ścigać. W ten sposób gracze muszą eksplorować podziemia, mając na karku głodną bestię, która chce ich pożreć. Będą musieli manewrować, skradać się, zawalać przejścia, barykadować drzwi, równocześnie szukając ucieczki z tego miejsca. Warto też wspomnieć, że znajduje się tutaj bardzo dużo grywalnego kontentu. Gracze znajdą w lochu mnóstwo przedmiotów czy miejsc, które aż będą prosić się o zatrzymanie i sprawdzenie. Cały kompleks ma 3 poziomy, a w sumie 4, jeśli wliczyć w to budynek kościoła, i składa się z ponad 40 pomieszczeń. Tak jak wspomniałem, to miejsce skrywa wiele tajemnic i mrocznych artefaktów. Chyba najpotężniejszym z nich jest rozerwana na kawałki książka. Książka, bo jest to nazwa własna, jest rozerwana na 16 części. Gdy ktoś zacznie składać książkę, okaże się, że mocą tego artefaktu jest niszczenie informacji. Wszelkiej informacji. Ten magiczny przedmiot może uzyskać świadomość, co sprawi, że będzie manipulować rzeczywistością, by skompletować wszystkie swoje części. Im bardziej kompletna będzie książka, tym bardziej będzie dezintegrować informacje.
Jeśli 16 części zostanie zebranych, wszechświat upadnie. Matematyka przestanie funkcjonować, budynki zaczną się zapadać, ponieważ schematy, według których je wykonano, przestaną być prawdziwe. Mapy przestaną pokazywać prawdę, planety i gwiazdy wypadną ze swoich orbit. Jedyne, co pozostanie w kosmosie, to książka. Oczywiście uspokajam, trzeba się naprawdę mocno natrudzić, by coś takiego miało miejsce i jeśli mam być szczery, to prawdopodobieństwo, że ktoś to zrobi, jest naprawdę znikome. Niemniej jednak bardzo doceniam pomysł wymyślenia czegoś takiego i wrzucenia w przygodę. Kończąc już temat tego modułu, dodam jedynie, że rozegrałem The God That Crawls jako gracz i bawiłem się bardzo dobrze. Udało nam się nawet sprowadzić pełzającą bestię do zera punktów życia, ale zaczęła się odradzać. To mimo wszystko dało nam sporo czasu na przemieszczenie się w inny obszar podziemnego kompleksu. I drugi raz już kończąc, powiem jeszcze, że małym minusem jest dla mnie sposób, w jaki Raggi opisuje loch. Jego zobrazowanie jest dość skąpe i będzie wymagać nieco pracy ze strony prowadzącego, by nadać mu nieco więcej kolorytu i szczegółowości. Jest to jednak cecha Raggiego jako autora. On skupia się dużo bardziej na opisaniu koncepcji, na których opiera się przygoda, niż na opisie miejsca, w którym znajdują się bohaterowie. No dobra, teraz skaczemy do Doom Cave of the Crystal Headed Children. To moduł oparty na podziemiach, który został opublikowany w 2014 roku w ramach Free RPG Day. I powiem wam tak, mam ochotę przywalić Raggiemu prosto w nos za to, że musiałem to przeczytać. Ale zanim powiem dlaczego, to krótka historia. Podczas jednego z zeszłorocznych wywiadów Raggi powiedział, że Doom Cave było reakcją na krytykę wobec Lamentations. Ludzie zarzucali, że promuje bezsensowną przemoc, seksualność i tego typu rzeczy. Raggi pomyślał, że skoro tak bardzo się o to proszą, no to dostaną to, czego chcieli. I tak oto powstał ten moduł, czyli swego rodzaju manifest absurdu. Farsa, jak sam autor określa ten produkt. Znajdziemy tu wszystko, co zarzuca się Lotfpowi i jeszcze więcej. A teraz postaram się, i to jest ważne, postaram się przybliżyć wam, o co tu chodzi. Chociaż z grubsza. No dobra. Jeśli mam powiedzieć coś dobrego o tym module, to muszę przyznać, że ma fantastyczny pomysł na zahaczkę. I mówię to bez ironii. Jest naprawdę genialny. W pewnym mieście setka kobiet w różnym wieku, z różnych klas społecznych tego samego dnia wpada w histerię i zaczyna opowiadać tę samą historię. Każda z nich twierdzi, że 4 lata temu urodziła blondwłosego, niebieskookiego chłopca imieniem Andrew. Gdy dziś każda z nich obudziła się, by świętować urodziny swojego synka, ten zniknął. Każda z nich opisuje swojego syna w ten sam sposób. Nikt poza tymi kobietami nigdy nie widział żadnego Andrew, twierdząc, że ten nawet nie istnieje. No i bum, kapitalny start w przygodę. Na tym pomyśle można zbudować naprawdę rewelacyjne historie. Mamy tajemnicę do rozwiązania, niepokój, nieoczywisty problem. Gdy to przeczytałem, to pomyślałem sobie, o kurde, to chyba będzie dobre. Na szczęście z tego przekonania zostałem wyrwany dość szybko. Kolejna część to opis podziemi, poprzez który otrzymujemy wyjaśnienie, a raczej próbę wyjaśnienia tego, co tu się dzieje.
Tytułowe kryształogłowe dzieci to efekt awarii obcej technologii, którą uruchomił pewien mężczyzna, wsadzając swojego wacka do czegoś w rodzaju portu USB. Tak jest, moi drodzy. Zapnijcie pasy, bo to będzie jedna z tych przygód. Mamy tu nawiązania do muzyki pop, odcinanie jąder, zombie dzieci, statki kosmiczne, kraba czarnoksiężnika z Wenus, dziesiątki przycisków do przyciśnięcia, które zrobią kuku postaciom na wiele różnych sposobów, śmiercionośny wirus, który zabije wszelkie życie na Ziemi i wiele, wiele innych. Całe te podziemia nie mają zbytnio sensu i służą jedynie nawarstwianiu absurdu i łamaniu wszelkich schematów. Przygoda stara się dowalić graczom najmocniej jak tylko się da, rzucając im kłody pod nogi na każdym kroku. Postaci graczy są tylko pionkami, które będą ginąć, mutować i doświadczać absurdalnych wyzwań. I teraz, by być fair, autor na początku zaznacza, że ta przygoda taka będzie, że taki był zamysł. Tak jak wspomniałem wcześniej, mam ochotę przywalić Raggiemu za to, że to przeczytałem, ale zrobiłem to z własnej woli, będąc wcześniej poinformowanym, że w środku znajdę wulkan absurdu. Okej, niech będzie. Zapytacie, komu poleciłbym ten moduł? Nietrzeźwym studentom na domówce i osobom, które z ciekawości chciałyby przekonać się, jak daleko można pchnąć nonsens w przygodach. Mimo tego uważam, że użyta tu zahaczka to fantastyczny pomysł, który warto ukraść. No i tym oto sposobem dochodzimy do monolitu spoza czasu i przestrzeni, czyli ostatniej pozycji z ognistej antologii. Już we wstępie jesteśmy poinformowani o tym, że jest to hołd dla Howarda Philipa Lovecrafta i próba podjęcia tematyki kosmicznego horroru. Oto znikąd pojawia się w okolicy spowita mgłą dolina, pośrodku której majaczy wielki monolit. Stworzony z materiału przypominającego skałę i gnijące mięso, jest centralnym punktem doliny. Już samo wejście na teren tej doliny sprawi, że bohaterowie graczy prawdopodobnie nie wrócą do naszego świata. Wkraczają w inną rzeczywistość. Czas przestaje istnieć lub zachowuje się w sposób zupełnie inny niż moglibyśmy się tego spodziewać. Już na wstępie otrzymujemy listę losowych efektów i spotkań, które mogą przytrafić się bohaterom graczy. Zakłócenia czasu, ekstremalna i nieadekwatna do pory roku pogoda to tylko niektóre z nich. Zanim wkroczymy na teren doliny, na przykład może nam się wydawać, że monolit znajduje się kilometr stąd. Gdy tylko przekroczymy granicę i wkroczymy na teren tego miejsca, może się okazać, że stoimy u jego stóp lub znajdujemy się 100 km od monolitu. Losowe spotkania są równie dziwne jak niepokojące. Grupa znikających poszukiwaczy przygód, których możemy regularnie spotykać i którzy nigdy nie będą nas pamiętać. Nawet jeśli zabilibyśmy całą ich drużynę, mamy szansę spotkać ich za następnym rogiem. Możemy trafić na bandę nagich i hedonistycznych ludzi o bardzo okrutnych gustach kulinarnych. Możemy też trafić na nieistniejącego, tak jest, dobrze słyszycie, nieistniejącego strażnika monolitu. Samo spojrzenie na monolit może spowodować, że żyjące na nim organizmy wejdą po wiązce światła do naszego oka, by zamieszkać w naszym ciele i przejmować kontrolę nad nim podczas snu.
Bardzo ciężko jest mi wyjaśnić, jaka dokładnie jest ta przygoda, ponieważ James Raggi poświęca naprawdę wiele miejsca, by dokładnie przedstawić, jak działają pewne mechanizmy czy istoty. Sam monolit jest nieskończonym labiryntem prowadzącym do innych rzeczywistości. Gdy bohaterowie wejdą do środka, mogą nawigować w nim myślami. To bardzo abstrakcyjne miejsce. Autor podaje nam kilka przykładów kierunków, które podczas playtestów wskazywali jego gracze. I w ogóle widać to, że ta przygoda była testowana i jest dość pieczołowicie pod tym kątem przygotowana na rozbudowę i dodatkowe ewentualności. Osobiście bardzo spodobał mi się pomysł, że gdy gracze postanowią, że chcą udać się do czegoś w rodzaju pokoju kontrolnego, jeśli sądzą, że na przykład monolit jest jakimś mechanizmem, to przeniosą się do własnego mózgu. Tam będą mieli szansę na retrospektywne odkrycie wszystkich swoich wspomnień, nawet tych, których już nie pamiętają. Tak samo jak w dziełach Lovecrafta istnieje bardzo duża szansa, że bohaterowie wychodząc z tego doświadczenia nie będą w stanie funkcjonować w normalnym świecie. Mogą się im przytrafić rzeczy gorsze niż śmierć, więc tym, którzy chcą użyć monolitu, polecałbym raczej umiejscowienie go na końcu kampanii. Myślę, że rozegranie go w formie jednostrzała też jest opcją, ale obawiam się, że jako przygoda samodzielna może nie wybrzmieć tak dobrze. Istnieje oczywiście bardzo duże prawdopodobieństwo, że jestem w totalnym błędzie, ale na chwilę obecną taka jest moja opinia. Dodam, że Monolith from Beyond Space and Time to najlepsza przygoda w klimatach cosmic horroru, jaką czytałem. Jest szalenie ambitna i zaskakuje koncepcją i abstrakcją. W tego typu przygodach bardzo często jest tak, że próba podjęcia tej tematyki kończy się rzuceniem mackowego stwora lub absolutnym brakiem zrozumienia większego obrazu. Uważam, że największą zaletą Monolitu jest fakt, że mimo całej swojej dziwności i abstrakcji uchyla rąbek tajemnicy na tyle, byśmy pojęli, że za tą przerażającą sytuacją jest jakiś schemat, którego nie potrafimy pojąć. Świadomość, że ta logika istnieje, a my nie damy rady jej okiełznać, jest tym, co sprawia, że ta przygoda jest kapitalnym przedstawicielem swojego gatunku. Dodam jednak, że przygotowanie tego modułu wymagać będzie naprawdę sporo pracy. To skomplikowana przygoda i wydaje mi się, że należy ją przeczytać co najmniej 2 razy, nie mówiąc już o notatkach. Niech to będzie przestroga dla tych, którzy szukają czegoś, co wymaga niskiego prepu. Monolit na pewno nie należy do tego typu przygód. Dodatkowo, ponieważ w pewnym momencie gracze będą mieć do czynienia z wieloma wyborami, których treść modułu nie pokrywa, musimy być również przygotowani na dużą dozę improwizacji. No dobra, to zamknijmy tę książkę i jak zawsze na koniec kilka słów ode mnie. Adventure Anthology Fire to świetnie wydana książka, która według mnie zawiera bardzo solidny zestaw przygód. Myślę, że zarówno Tower of the Stargazer oraz The God That Crawls znajdą największe grono odbiorców. Jestem zwłaszcza fanem przygody o pełzającym Bogu i po tym, jak w nią grałem, uważam, że to naprawdę dobry produkt.
Jeśli chodzi o Doom Cave of the Crystal Headed Children, to cóż, myślę, że wyraziłem się jasno co do swoich uczuć względem tej przygody. No i na zakończenie mamy The Monolith from Beyond Space and Time, czyli będący hołdem dla Lovecrafta szalenie ambitny moduł, który zdaje się spełniać swoje obietnice. Uważam, że jako całość ognista antologia to naprawdę udany zbiór. Nawet jeśli wyciąć wiadomo którą przygodę, to wciąż jest to bardzo ciekawa pozycja. Natomiast jeśli miałbym wbić jakąś szpilkę, to powiedziałbym mimo wszystko, że minusem jest dla mnie fakt, że znajdujące się w środku moduły są tylko przedrukiem. Miałem nadzieję, że dostaniemy coś nowego, być może nowy layout, kolorowe ilustracje albo w ogóle nowe ilustracje. Jeśli dobrze pamiętam, to tylko Doom Cave oferuje nowe rysunki, ale tej przygody nic nie uratuje. Ale gdybyście byli zainteresowani zakupem tego podręcznika, to powiem wam, że jego cena na dzień dzisiejszy, czyli kwiecień 2021, waha się między 120 a 140 zł już z wliczoną przesyłką. Możecie nabyć ognistą antologię na Book Depository i polskim Amazonie. Czasem piszecie mi, że chcielibyście kupić coś do Lotfpa, ale szukacie czegoś, gdzie dostaniecie jak najwięcej za jak najmniejszą cenę. Myślę, że te 120-140 zł to dobra cena za 4 przygody. No dobra, za 3 przygody. Ale na tym już zakończmy. To by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o wideo i jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie przypadło wam do gustu, to dajcie łapkę w dół. Pamiętajcie, że znajdziecie mnie również na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!